Witam, kochani. Dzisiaj wskakuję z takim krótkim materiałem, żeby sobie przypomnieć, co się dzieje w naszym życiu, jak my się czujemy, jak nasze najbliższe osoby odchodzą z życia, z naszego życia. I tu nie chodzi o partnera czy partnerkę, tylko chodzi o znajomych, przyjaciół. Jak my się czujemy i z jakiego powodu ludzie odchodzą z naszego życia. Taki temat się pojawił właśnie wśród moich klientów i nagrywam się także dla Was, bo myślę, że dotyczy to każdego z nas. Przypomnij sobie taką sytuację, być może, że to było w szkole, czy być może już w życiu dorosłym, że byłaś, byłeś um, w jakiejś znajomości czy przyjaźni i nagle na przykład y, twoja znajoma przeprowadziła się albo zmieniła pracę, być może, że została mamą i nagle przestała się odzywać, przestała mieć czas dla ciebie i ty poczułaś, poczułeś się jak? No właśnie jak? Czy poczułaś, poczułeś smutek, opuszczenie, żal, złość? Jaka emocja się pojawiła? Przypomnij sobie. Bo to, jak my się czujemy, jest oczywiście związane z tym, co wydarzyło się, jak byliśmy dziećmi. Natomiast dlaczego ludzie odchodzą? Kochani, tak samo jak my, jak i nasi najbliżsi znajomi czy przyjaciele mają swoją podróż. Mają swoją podróż, mają wybory i w pewnych momentach naszego życia oni przestają być bardziej dostępni, bo mają nowe priorytety. Być może, że właśnie to jest y, powiększenie rodziny i priorytetem jest wtedy dziecko i bycie rodzicem. I wtedy oczywiście rodzic, czyli nasz znajomy, skupia się na tym, żeby zadbać o swoją rodzinę. Albo jest zmiana lokalizacji pracy i wtedy jakby ta relacja między nami się rozluźnia, bo bardzo często jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby fizycznie się spotykać, a teraz mamy przecież takie możliwości, żeby się widzieć na wideo, wideokolach i możemy tak naprawdę być w kontakcie. Tylko priorytetem dla tej znajomej, znajomego może być kwestia czasu.
Więc pamiętajcie o tym, że każdy z nas ma swoją drogę i w pewnych momentach naszego życia nasi znajomi będą, czy przyjaciele będą po prostu iść w kierunku swojej drogi, swojej misji, którą mają tutaj do wykonania i zmieniają się po prostu priorytety w ich życiu. Natomiast to, jak my się z tym poczujemy, to już jest praca z emocjami, do czego Was jak zawsze zachęcam. Mam nadzieję, że ten krótki materiał przypomniał Wam o tym, żeby zadbać o siebie, bo my też <clears throat> w pewnym momencie stajemy się właśnie takimi ludźmi. To my wybieramy, my się przeprowadzamy, my wybieramy nową pracę, my wybieramy nową drogę w życiu, żeby się spełniać i jesteśmy mniej dostępni, jak byliśmy do tej pory dla tych właśnie naszych znajomych, być może nawet dla naszej rodziny. Więc pamiętajmy, że to działa w obie strony i że to być może nasi znajomi mogą czuć się tak samo, jak my się czujemy, jak ktoś w naszym życiu jest mniej dostępny dla nas. Kochani, dziękuję za to, że się pojawiacie, że korzystacie z materiałów i do usłyszenia na następnym krótkim materiale.